Witam wszystkich bardzo serdecznie. Troszeczkę o ekonomii, której zasłyszałem. Też zastanawiałem się, jak to jest z wyłączeniem gospodarki i żeby nie przedłużać. No, posłuchałem kilku zawodników z wyższych uczelni, może powiem tak, takich, którzy czy to wykładają, czy znają się, czy twierdzą, że są fachowcami ekonomii. I co się okazuje? Z tego, co tak tutaj tej wiedzy trochę liznąłem z internetu oczywiście, to takie państwo o takich gabarytach ludnościowo-gospodarczych, o takim poziomie gospodarczo-technicznym, cywilizacyjnym, jak Polska, oni twierdzą, że jesteśmy w stanie przetrwać kryzys 60-dniowy. Czyli gdybyśmy to określili w tej formie, wyłączamy światło, czyli w ogóle dochodzi do jakiegoś kryzysu, prawdziwego kryzysu. To, co teraz jest, to jest, według mnie to jest sprawdzian, to jest taki test. To nie jest jeszcze Czarnobyl, bo Czarnobyl może dopiero nadejdzie, tam też troszkę robili testy, ale tutaj to jest test. O co chodzi? Chodzi o to, że do czego zmierzam? Otóż gdyby doszło do jakiegoś prawdziwego kryzysu, krachu, jakiejś, przypuśćmy nawet wojny, typu nawet Niemcy, Chiny, tak? Bo rozpoczęła się wojna, jeszcze nie ma działań militarnych, ale wypowiedzieli sobie wojnę. Zamykamy granice, panika jest europejska, panika światowa. Zamykamy granice, czyli nie ma żadnego przemieszczania się ludzi, towarów i tak dalej i musimy żyć sami w sobie. To ci wszyscy, większość tych ekonomistów twierdzi, że możemy przeżyć 60 dni. To znaczy, to nie jest tak, że wyłączamy wszystko i żyjemy 60 dni. To znaczy, że starczy nam na funkcjonowanie elektrowni, funkcjonowanie szpitali i tak dalej w miarę normalny sposób. Taki jeszcze na zasadzie przetrwania przez 60 dni. Gdyby nas odcięto jako Polskę od świata, to 60 dni przetrwamy i wracamy po 60 dniach i oczywiście kraj nas jest poobijany, ale dalej funkcjonuje. Normalnie funkcjonuje. Wiadomo, że będą jakieś upadłości, że wszyscy mniej więcej stracą, ale kraj będzie funkcjonował. I tak patrzę teraz na ten cały korona wirus go <laughs> nazywają, ten test. Ci nasi starsi bracia z episkopatu wyłączyli według mnie o 50%. Oni chyba zorientowali się, że można będzie wyłączyć, wiadomo, ten cały płat, pamiętacie ten lament taki o te pierwsze przypadki, kiedy w końcu będą, kiedy nadejdą, no okej, jest w końcu radość, mamy go. To już omawiałem w poprzednich filmikach, natomiast chodzi o to, że Oni wyłączyli, co ciekawe, test polega na tym, że nie wyłączyli całej gospodarki, tej, która jeszcze coś tam produkuje. Rozumiemy, produkuje. Czyli zakłady, które wytwarzają, czy to przetwarzają, czy to zakłady spożywcze, czy zakłady pod kątem technicznym, które tam mają tam różne problemy z zamówieniami, z przepływem towarów, ale tych jeszcze nie wyłączyli. Natomiast zrobili test tam, gdzie się w rzeczywistości nic nie produkuje. Ja tylko podam dwa przykłady. Urzędy i szkoły. Zobaczcie, zarówno w urzędach, gdzie są tam 300 tysięcy czy ileś urzędników, czy w szkołach nie produkuje się nic. No jeszcze inne byśmy dodali, ale bo jeszcze służby mamy, ale dobrze, służby funkcjonują. Natomiast o co chodzi? Ani szkoła, ani żaden urząd jeszcze nigdy nie wyprodukował nawet sznurowadła. Ale obydwie te instytucje, i urzędy państwowe, i szkoły są potrzebne. I potrzebne społeczeństwu. One są nieodzowną tkanką państwa, natomiast chodzi o to, że te instytucje możemy wyłączyć i państwo będzie funkcjonowało. To się sprawdziło. Oni wyłączyli to, pozamykali szkoły, pozamykali urzędy, <laughs> jeszcze przetestowali też chrześcijan, katolików, może powiem tak, katolików, czy to rzeczywiście ta wiara to jest w nich, może ja wiem, jakość wiary, może ta siła, może chyba tak, jakość wiary, byśmy tak, no tego nie miałem, tego jeszcze teraz mi się przypomniało, że można jeszcze to dołożyć, jeszcze wiele innych spraw, ale to. No i w zasadzie test wyszedł im, test się udał, mało tego, ja tak patrzę na to wszystko i teraz tam będą to przywracać, coś tamtego, będą lasy otwierać, oni gospodarkę zaczynają przywracać od otwierania lasów i parków. No. To jest nawet nieśmieszne, to jest po prostu żałosne posunięcia. Ja jeszcze nagram właśnie o samolocie, ale dobra, żeby się nie rozwijać. Krótko i na temat, mam nadzieję. Co się stanie, jeżeli ten test już w zasadzie już się powiódł? Zobaczyli, że społeczeństwo nie zareagowało, nie było jakichś protestów, może nawet nie chodzi o protesty uliczne, ale nie było jakichś protestów, zobaczcie, nie było protestów przede wszystkim medialnych, czyli ta czwarta władza nas oszukała, o, na przykład dziennikarze. To było ewidentnie, okazało się, że nie ma żadnego dziennikarstwa, nie istnieje żadne rzetelne dziennikarstwo w tej sferze telewizja, radio. To mamy też test, bo to też dla nich był. Czy będzie tak, czy się odważą jacyś dziennikarze jakiejś stacji, czy to radiowe, czy coś, mówić prawdę. Okazuje się, że żadna, nie odważyli się. Wszyscy tylko patrzą nie dalej jak swój własny talerz.
No praca, no słuchajcie, jeżeli sobie siedzisz, tak jak mówię, w marynareczce, w garniturku, sobie tam gdzieś w ciepłym studiu, płacą ci jakieś niezłe, może nawet pieniążki, no to po co masz się wychylać, no. No niestety tak to jest. Żaden z nich się nawet im się nie pofatygował o jakąś rzetelną ocenę, na przykład Anglia, Szwecja, żeby na jakiekolwiek porównania. Okazało się, natomiast test władza też ma co do YouTube'a konkretnie, bo to chodzi o YouTube'a najbardziej, no i internet. Okazuje się, że tylko i wyłącznie niezależny w tym teście pozostał internet. Być może będą jakieś przymiarki, żeby to, zresztą są cały czas, żeby to zamknąć, ale tu też był test i okazuje się, że tylko i wyłącznie w internecie można uzyskać jakieś w miarę miarodajne informacje, nawet z noszeniem tej onucy na twarzy. Jeżeli to dobrze rozegrali, patrzę, a teraz tak patrzymy dalej, patrzę tak, jak to się zakończy. Patrzę i rzeczywiście to są fachowcy. Starsi bracia z episkopatu są fachowcami, pozamykali szkoły, zero buntu, pozamykali szpitale, zero buntu, nic, wszędzie, przepraszam, kościoły, nie szpitale. Zero buntu, wszystko gra i teraz oni to zakończą. Jeżeli to cwanie zakończą, to ten naród będzie jeszcze klaskał, tak jak teraz klaszcze. Ten naród klaszcze do takich głupot, że ludzkie pojęcie przechodzi. Ja bym na przykład jeszcze kiedyś nawet nie pomyślał, że <laughs> o, to nie tylko ja to twierdzę, wielu twierdzi, że nie do pomyślenia były pewne sytuacje jeszcze nie tak dawno, rok temu, 5 lat temu, to nikt nie pomyślał, że będziemy uczestniczyć w takim wariactwie, a jednak. I naród przyklaśnie, no bo słuchajcie, jak myślicie, jak zakończą, załóżmy, kończą tą zabawę, przywracają, no, w miarę wszystko do tak zwanej normalności, zaczynamy normalnie funkcjonować i co się dzieje? Odpowiedź jest prosta. Ten naród tak przetestowany będzie klaskał, będzie się cieszył radością. Tak, wszystko jest dobrze. A rząd powie, no przecież musieliśmy wprowadzić ograniczenia, zakazy, jakieś tam restrykcje i społeczeństwo co odpowie? No tak, dziękujemy wam, te zakazy, te restrykcje, to wszystko było potrzebne, bo to było dla nas. To my byliśmy ochronieni przez was. I w zasadzie cała ta zabawa, jeżeli to dobrze rozegrają, a widzę, że całkiem to dobrze grają, będzie na ich korzyść. Pomimo tego, że takie numery odstawiają, że głowa mała właśnie z tym <laughs> samolotem, a to nagram specjalnie film na ten temat. No i tak to widzę. Cóż tu można więcej? Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się. Tak jak mówię, w kwestii ekonomicznej można by tu jeszcze godzina, bo tam miałem kilka jeszcze testów, które mi przyszło do głowy właśnie ta religia, o której zapomniałem wcale. Ale dobra, to na razie, no hejta.